On cię zbawi, Odkupiciel, Jezus miłuje cię. Drodzy przyjaciele, kiedy Jezus Chrystus wisiał na krzyżu, zawołał: wykonało się.
Żyje w ludziach. To te uczynki, co ja czynię, ja, wy czynić będziecie. Bo, bo to było obiecane.
Cały dług grzechu jest zapłacony. I myślał o tobie i o mnie. A większość z nas zapomniała o tym, że ktoś taki był jak Jezus i że wisiał na krzyżu, że zapłacił cenę dla naszego zbawienia, którą możemy darmo z łaski przyjąć. Weźcie materiały. Kto z was ma na tyle odwagi, aby przeczytać coś na temat Bożej łaski? Na temat tego, co Bóg czyni dzisiaj? Że On zbawia, wyrywa z bagna grzechu, uzdrawia, daje pokój, niewysłowioną radość i wdzięczność w sercu, ponieważ ze, przeszliśmy ze śmierci do życia. To jest dostępne dla każdego. Kto uwierzy, kto uwierzy, da się ochrzcić, będzie zbawiony. Pan Jezus Chrystus i Jego Słowo nie zmienia się. To ciągle działa. A moje życie, nasze życie jest żywym dowodem tego. Zapraszamy. There's no one, there's no one like Jesus. There's no one, there's no one like Jesus. There's no one, there's no one like Jesus. There's no one, there's no one like Jesus.
Oferujemy życie wieczne, jesteśmy chrześcijaninami i wierzymy w jedyną drogę poprzez Golgotę, poprzez to, co Pan Jezus Chrystus uczynił dla nas. Utorował nam drogę, oczyścił nas z grzechów i z powrotem przywrócił nas na tą linię do życia wiecznego. I to właśnie reprezentujemy, to głosimy i prowadzimy ludzi do życia wiecznego.
Zbawiony, zbawiony, baranka zbawiła mnie krew. Zbawiony, zbawiony, na wieki go wielbi mój śpiew. Jam dziś wolny w Jezusie szczęśliwy, jakże opisać ten cud? Mój Zbawca, przyjaciel prawdziwy, na wieki już będzie mnie wiódł.
Co pan tutaj ma za materiały?
A mamy tutaj takie chrześci- chrześcijańskie materiały, rozdajemy. Przyszliśmy głosić dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. Wiemy, że żyjemy w ostatecznych czasach, wierzymy w to naprawdę szczerze i przychodzimy tutaj i próbujemy ratować tych ludzi, których jeszcze da się uratować. Widzimy, co się dzieje na ulicach i mamy naprawdę mocne poselstwo, poselstwo łaski naszego Pana Jezusa. Sami, sami żeśmy to przyjęli, wierzymy, że Jezus jest rzeczywisty i możemy z Nim chodzić każdego dnia. I po prostu dzisiaj jesteśmy tutaj, żeby zatrzymać kogoś, kto pędzi do tego dołu, prosto toruje sobie sam drogę do piekła, bo Bóg nikogo nie chce do piekła wrzucić tak naprawdę. I my stoimy tutaj, żeby opowiedzieć o tym, że On każdego chce doprowadzić do zbawienia i że to jest bardzo proste, że wystarczy się upokorzyć przed Bogiem i Spokutować ze swoich grzechów, według posłuszeństwa słowa, dać się ochrzcić w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i to jest, i to jest wszystko, aby otrzymać życie wieczne, Ducha Świętego, narodzić się na nowo. A w rękach po prostu mamy materiały chrześcijańskie, reprezentujemy też poselstwo czasu końca, które przyniósł nasz brat William Marion Branham, był to Boży prorok obiecany na dzisiejszy dzień. I jesteśmy tutaj tylko i wyłącznie z tego powodu. Radujemy się z tego, że możemy to robić, chociaż grzeje słońce, jesteśmy odrzucani krok, krok po kroku. dziewięćdziesiąt procent ludzi nas praktycznie odrzuca, ale wierzymy, że gdzieś jakaś pośród tego jest owieczka, która jeszcze czeka za tym, żeby usłyszeć ten głos i żeby, żeby to światło mogło na nią paść i żeby mogła mieć życie. Wierzymy, że nas Pan Jezus tutaj przysłał i jesteśmy tutaj. Mamy małą misję na, na rogu ulicy i wierzymy, że żaden trud w Panu nie jest daremny.
Kiedy przyjmiesz Bożą łaskę, podniesiesz Jezusa wyżej. A kiedy odrzucisz każdą sztuczkę nieprzyjaciela, zepchniesz szatana niżej. Szatan dzisiaj rządzi ludźmi, ale Pan Jezus Chrystus jest tutaj, aby podnieść nas wyżej. Do atmosfery Bożej wiary, Bożego pokoju, Bożej radości, do zbawienia. On ciebie może wyciągnąć z każdego bagna, w którym jesteś, ponieważ uczynił to dla mnie. Może uczynić to dla ciebie. Ja byłem ślepy, a dzisiaj mogę widzieć. Ja byłem chory, ale dzisiaj jestem zdrowy. I nie potrzebują zdrowi lekarza. Moi drodzy, nie potrzebują zdrowi lekarza, ale ci, którzy się źle mają, ci, którzy są chorzy, ci potrzebują lekarza. Dlatego Pan Jezus Chrystus, lekarz dużej litery, jest tutaj tuż pod apteką, aby podać ci dobre leki. Boże Słowo, które uzdrawia, wyzwala, daje pokój, radość i wieczne bezpieczeństwo. Bóg może uczynić, uczynić, uczynić. Bóg może uczynić wszystko dzisiaj. On jest Alfa i Omega, początek i koniec. Bóg może uczynić wszystko. Biblia mówi, jak było za dni Noego, tak będzie w czasie, kiedy Syn Człowieczy się objawi. Wiemy, że w czasie Noego ludzie byli w złym stanie. Niemoralność rządziła na ziemi, po prostu przemoc i wiele innych rzeczy. Ale w tym czasie właśnie Bóg nie zostawił ludzi tak, bez odpowiedzi. Posłał proroka, proroka z poselstwem. Wejdźcie do arki, ponieważ to było jedyne przez Boga zaplanowane, zaprojektowane miejsce bezpieczeństwa dla tamtych ludzi. Jak było, Biblia mówi, za dni Noego, tak będzie w czasie ostatecznym, gdzie widzimy ten sam stan ludzi, albo może i gorszy, ale po prostu Bóg już nie może patrzeć na to zło, które się dzieje tutaj na tej ziemi, ale On zgotował tą arkę. Tą arką jest Jezus Chrystus, który jest Bożym Słowem. Jeżeli w Niego uwierzyć, to nie są tylko kartki albo książka. To jest żywe Boże Słowo, to jest osoba, która przychodzi do ciebie w formie Ducha Świętego i woła ciebie, Bo wiemy, że z bagna nie można się tak łatwo wydostać. Ale kiedy ręka przychodzi z góry, kogoś, kto nie jest w bagnie, ale wyciąga nas z tego bagna, możemy wejść wtedy, wtedy do sfery bezpieczeństwa, którą tylko Jezus Chrystus oferuje dzisiaj. A my jesteśmy tutaj, aby o tym zaświadczyć. To jest Boże Słowo, które o tym mówi. Jest poselstwo czasu końca, kiedy Bóg posłał proroka na nowo. Wtedy Noe, dzisiaj potwierdzony prorok William Marion Branham przez samego Boga, ze słupem ognia nad jego głową, potwierdzona Boża obecność. Przez tę usługę zostaliśmy wprowadzeni do miejsca bezpieczeństwa. Przyjacielu, skorzystaj z tego, póki jest czas łaski. Kiedy myślę o dobroci Jezusa i o tym, co uczynił dla mnie, z mojej duszy wołam Alleluja. Chwała Mu, że On zbawił mnie.
Moi drodzy, jesteśmy tutaj dla was. Przynosimy wam dobrą nowinę. Pokutujcie ze swoich grzechów. Jezus Chrystus umarł za wasze grzechy. Pokutujcie i dajcie się ochrzcić w Jego imię, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Jest to przygotowane dla was. Czas łaski niedługo się skończy. Jeszcze chwilę trwa. Świat się rozpada i się rozpadnie do końca. I dobrze o tym wiecie. I każdy będzie musiał stanąć przed Bogiem i odpowiedzieć za swoje czyny. Albo łaska, albo sąd. Możecie zrozumieć to, że chodzenie do kościoła nikomu nie wystarczy. Religijny człowiek niczego nie osiągnie. Judasz też był religijny. Należał do, do, do zboru naszego Pana Jezusa, a sprzedał go za, za trzydzieści srebrników, za grosze, za paczkę papierosów, za trochę wódki, za imprezkę. Pokutujcie. Trzymajcie się tego słowa, ludzie. Jesteśmy tu dla was. Przychodzimy w miłości i w pokorze i wołamy do was, żebyście mieli życie. Gdybyśmy nie wiedzieli, że On jest realny i dzisiaj ten sam, byśmy nie wołali do was. To jest proste. Na ulicy już Sodoma i Gomora. Możecie się obejrzeć dookoła. Żyjemy w czasie końca. Jeszcze chwilę. Jezus przyjdzie i spotka was w tym nędznym stanie. Przyjmijcie Jego łaskę. Przyjmijcie Ducha Świętego. Jest to takie proste. Przez wiarę. Dla was to wszystko. My was miłujemy. Gdybyście rozumieli, co trzymamy w swoich rękach i co chcemy dla was uczynić, co wam chcemy przekazać, to byście nas rozszarpali, byście to wydarli z naszych rąk, żebyście tylko mogli to dostać. Jest to życie wieczne w miejscu, gdzie nie będzie żadnego grzechu, żalu, smutku, choroby. To jest przygotowane, ale najpierw ten świat zostanie oczyszczony, a przed tym czasem my chodzimy i głosimy dobrą nowinę, wołamy, pokutujcie, przyjmijcie Jezusa jako swojego Zbawiciela. To jest takie proste, przez wiarę dla was, dla każdego człowieka. On każdego chce doprowadzić do pokuty. Ludzie, On was miłuje, On za was umarł, zmartwychwstał, jest gotowy, żeby was przyjąć. Musicie się narodzić na nowo. Nic nie znaczy wasza przynależność do czegokolwiek. Czy jesteście katolikami, czy jesteście świadkami Jehowy, Czy nawet zielonoświątkowcami, musicie się narodzić na nowo. Duch Święty jest gotowy, żeby was napełnić. To jest łaska Boża. Pokutujcie tylko, upokorzcie się przed Bogiem, a On przez Jezusa Chrystusa was zbawi. Odkupieni jesteście przez Jego krew. Krew Pańska oczyści was ze wszelkiego grzechu, a posłuszeństwo wobec Jego słowa upoważni was do przyjęcia Ducha Bożego. Tylko się dajcie ochrzcić, pokutujcie i dajcie się ochrzcić w imię Pana Jezusa Chrystusa, a otrzymacie ten dar i będziecie wiecznie zabezpieczeni do nowego życia. Chwała. My naprawdę przynosimy coś rzeczywistego i prosimy, opamiętajcie się, zobaczcie, co, co się dzieje, zatrzymcie się na chwilę i przemyślcie sobie, dokąd zmierzacie, ja, jak prostą jest ta Ewangelia, którą głosimy, że Jezus Chrystus przyszedł, umarł za człowieka, zmartwychwstał, był to Bóg w ciele. Jest to tak proste i oferujemy wam to za darmo. Od Boga jest wszystko za darmo i naprawdę On was miłuje i my was też miłujemy i dzięki tej miłości stoimy tutaj w trzydziestostopniowym słońcu i przynaglamy ludzi, żeby pokutowali ze swoich grzechów i mogli przyjąć Jezusa jako swojego Zbawiciela. To, to jest naszym zamiarem i dziękujemy Bogu, że włożył taką troskę i pragnienie i po prostu i gorliwość o to, żeby stać tutaj i robić te wszystkie rzeczy dla Niego. Niech będzie błogosławione imię Pańskie. Chwała Bogu.
Jezus Chrystus Dzisiaj.
Cudowna Boża łaska.